mister Magic jest od dzisiaj również mister Łaskawy. Dzięki twojej łasce ta ostatnia kolejka jeszcze ma jakiś sens, że o coś jeszcze walczymy tak naprawdę. Ale to może wyjaśnimy za chwilkę.
Dzięki łaskawości między innymi Thomasa Müllera i skuteczności Niemców też ma dla mnie sens, ponieważ nie padła ta jedna bramka dla Niemców i dzięki temu jeszcze się liczę. Właśnie powiedziałem, że się liczę, ale ja się liczę tak naprawdę tylko w tym, żeby wykonywać wspólnie z tobą karę, tak na dobrą sprawę.
W sumie to rzeczywiście ty już jesteś przegrany.
Ja już jestem przegrany, rzeczywiście.
<laughs> To jest właśnie ten moment, kiedy sobie uświadomił.
Tak. Tak. It was at this moment that he knew he fucked up.
Kurtyna.
<laughs> Ty, rzeczywiście. Właśnie przegrałeś oficjalnie, ale ja mogę do ciebie jeszcze dołączyć. Ale jeszcze omówmy, dlaczego przegrałeś. Dwa półfinały zakończone, Portugalia wygrywa z Walią. Tutaj żaden z nas nie typował dwubramkowego zwycięstwa, co jest trochę dziwne może w sumie, czy nie?
No pojechaliśmy w sumie jedną bramkowo wszyscy, jesteśmy mośki. Czasami typujemy jak wały i tyle.
Ale w drugim meczu każdy z nas typował co innego, tylko ja typowałem dobrze. Dlaczego nie wierzyliście we Francję, powiedzcie? No powiedzcie, wytłumaczcie, wytłumaczcie, ludzie chcą wiedzieć.
Ja się... Mogę używać tych samych argumentów, co przed typowaniem?
<laughs> To skopiuję i wkleję.
Nie, no bo... Tak, nie, bo nawet widać było w tym meczu. No Niemcy jak podkręcali tempo, grali swoją piłkę, Francja była w głębokiej defensywie, tak? No to, że ten karny wpadł, był dziełem przypadku trochę. Oczywiście karny słusznie odgwizdany, już nie wchodźmy w dyskusję na poziomie niektórych komentatorów. No i w każdym razie e, ten karny też pomógł, no, no ustawił Francji ten mecz, tak? Inaczej to wyglądało. No.
Konradzie, mister Magic, gdzie twoja magia? W ostatnich kolejkach coś się zablokowałeś. Czy to dlatego, że nas zlekceważyłeś?
Nie. Dlaczego miałem was lekceważyć? Po prostu wybierałem takie wyniki, może niezbyt popularne.
Żeby mieć większy kurs i więcej hajsu na kuponie.
Ale... Ale po prostu jak się gra, to się gra o pełną pulę, pełną stawkę, a nie o jakieś kurde...
<laughs> Kurde. No.
No, właśnie o to, właśnie to jest to właśnie to.
<laughs>
Nie. Myślałem, że, że Francja z Niemcami stworzy jakieś ciekawsze widowisko z dogrywką, może z karnymi. Ze wskazaniem na Francję, tak czy siak.
Były karne.
Ale no karne były, to raczej się już śmiali, że niemiecka drużyna yy, tak naprawdę piłką ręczną stoi.
No i powiedz, warto było stawiać na remis?
No nie warto, bo bo punkty żeście nadrobili, tak?
Nie warto było.
Chociaż ten wynik ten jeden zero, dopóki wisiał, mogło paść jeden jeden. No a jeżeli Neuer, pseudo najlepszy bramkarz świata, gdzie dla mnie nie jest, bo tylko dlatego, że ma gębę Neuera, I jest Niemcem.
Ale i tak będzie najlepszym bramkarzem turnieju, to już wam mówię teraz.
No ale dla mnie nie jest najlepszym bramkarzem, nawet nie jest w top pięć na świecie, rozumiesz?
Ale, ale ja ci nie mówię, że jest.
Nawet bym go tam nawet nie ujął.
A kto jest numerem jeden ciebie?
Na świecie?
No?
Jest dużo lepszych bramkarzy niż Neuer. Neuer to jest tylko znany z tego, że pajacuje na czterdziestym metrze i podaje. A tak naprawdę dla mnie to jest przereklamowany bramkarz.
No i Wiktor Valdes.
Ale i tak się nie znam na piłce.
Wiktor Valdes jest lepszy.
No dobra, bo byśmy rozpoczynali temat. <laughs>
Pamiętajcie, oglądajcie karę, karę Bolczestera i pod tamtym filmikiem wpisujcie propozycję kar. Finał Portugalia-Francja. Krótko, zwięźlej na temat. E, mister Magic dlatego jest łaskawy, bo do, dogadaliśmy się tak, że Bolczester, który jest na końcu, typuje jako pierwszy. Ja nie mogę dać nawet w tym samym kierunku typu, typa, czyli jeżeli on dał na Francję, to ja już tego nie mogę, więc ja dałem remis, to więc Konrad musiał dodawać na Portugalię. Bolczesterze, Francuzi cię przekonali w meczu z Niemcami?
Tak, przekonali mnie wystarczająco. Przed tym meczem, nawet półfinałem Niemców z Francją, yy, mówiliśmy to, kto nie wyjdzie do finału, kto wejdzie, <laughs> tak, kto nie wyjdzie, no logiczne.
Kto wyjdzie?
Najważniejsze, że nikt nie wyszedł.
No i ważniejsze tak, że Niemcy pojechali do domu. Yy, tak, Francuzi są faworytem dla mnie. Krótka piłka, stawiam trzy jeden. I nie wiem, co tutaj jakąś filozofię do tego dołożyć, no to, że Portugalia grała tak jak grała do tej pory, jeżeli w, no, jedyne jej takie prawilne zwycięstwo było z Walią, oczywiście to, że przeszła, no dobrze, powalczyła swoje karne, dobrze strzelała i tak dalej, można się, można się cisnąć o jej stylu, jest w finale, już zapomnimy o historii, tak? Ale piłkarsko Francja prezentuje się poziom lepiej, także o.
Ja stawiam na remis, no bo wiadomo, nie mogę na Francję, ja też bym na Francję postawił.
<laughs> I uzasadnij to teraz.
Uzasadnić to mogę, że je, ma to szansę bytu, jeżeli dwa dwa stawiam, więc wysoki remis, czyli warunek do tego jest taki, Cristiano Ronaldo musi mieć swój dzień i on jest w stanie spokojnie wbić dwie bramki, czy jedną bramkę mieć i asystę na przykład, albo dwie asysty, nieważne, ale on musi mieć swój dzień. Francuzi są w stanie wbić dwie bramki. No i w tym wypadku jest remis, no ale też nie stawiałbym pieniędzy na to. Ale jest taka hipotetyczna możliwość. W najtrudniejszej sytuacji był mister Magic. Postarasz się jakoś wybronić dwa jeden dla Portugalii, poza tym, że musiałeś?
Tak. Poczekajcie, zaraz wracam. To jest piłka. I to będzie złota piłka Cristiano Ronaldo, jeżeli wygra Mistrzostwo Europy.
Jestem Pazdan.
A już raz je przegrał i płakał, a teraz będzie płakał ze szczęścia, bo Portugalia wygra, mimo że tego nie chce. Ale punkty się liczą w tej rozgrywce i oni muszą przegrać, a ja muszę wygrać. I wygra kto? Português. Fernando Santos i Ricardo Quaresma z Cristiano Ronaldo będą tutaj campeone vamos.
Jak ty zaciągasz ładnie jak komentator portugalski.
Eee, No, <laughs> nie no. Trolololo. Wygrają ile?
dwa jeden.
dwa jeden po fajnym meczu Griezmann strzeli i Cristiano strzeli dwie bramki i zrobi tą swoją cieszynkę.
Go!
A najlepszy będzie, jak on to strzeli i faktycznie dwa jeden będzie.
I na końcu powie, że mu jest w ogóle przykro, że Messiemu się nie udało. I są kumplami.
Z- myślę, że możemy się tu zgodzić co do jednego. Jeżeli Ronaldo wygra ten finał, to jego jest złota piłka na sto procent. Nie wierzę, żeby cokolwiek było w stanie mu ją odebrać.
Także to jest mecz nie tylko o Mistrzostwa Europy, ale też o złotą piłkę, Golden Ball.
To jest prawda.
A czy jak Griezmann strzeli i Francja wygra, to co, Griezmann będzie złotą miał?
Nie, wątpię.
No, no właśnie. <laughs> Chłopak nie ma farta.
Myślę, że wtedy... Nie. <laughs> Chłopak jest raczej poza konkurencją. Nie w tę stronę, w którą by chciał. No myślę, że to się rozegra pomiędzy Messim a Ronaldo tak naprawdę. Chyba że mówię, Suarez coś odpali, Neymar coś jakoś odpali, nie wiem jakim cudem, ale jest taka szansa. No i jest też szansa, że Griezmann będzie miał turbo początek sezonu i będzie walił jak głupi, to wtedy na pewno będzie brany pod uwagę, nie ma innej opcji, tylko musiałby mieć naprawdę ekstra początek tego sezonu.
Mhm.
Ale jedno jest pewne i chyba każdy się zgodzi. Portugalia wygrywa Mistrzostwo Europy, Ronaldo zgarnia złotą piłkę.
No tak, ciężko się kłócić.
Dlatego proszę, Francuzi, proszę, niech Bolczester zgarnie te cztery punkty, niech przegram razem z nimi, nieważne. Ogarnijcie się. Powpadało wam trochę obserwatorów? Tobie jak już konto prawdziwe podałem, twoje twitterowe?
Nie wiem, ja tam nic nie mam tak naprawdę. Chyba żebym zaczął jakieś brzydkie rzeczy wstawiać, to wyrosło.
Bo Bolcze- Bolczester widzę ładnie tweetuje. Trzeba dołączyć do Bolczestera. On takie mądre rzeczy w stu czterdziestu słowach potrafi zawrzeć. <laughs>
Okej. Dziękuję.
Piszcie komentarze, bo Konradek widzę przegląda skrupulatnie wszystkie, bo Bolczester będzie ruszał po trzeciej kolejce nowego sezonu Premier League ze swoim programem Premier League. Konradek jest jeszcze cały czas się waha, więc zdopingujcie go, bo w polskiej ekstraklasie jakiś format musi powstać i to jest człowiek stworzony do tego. Może kibice nie Legii będą bardziej hejtowali ten program, ale...
No dlaczego? Ale, jak, ale co mają hejtować? Jeżeli ja sam jestem, kurde, świadomy wad i, z, i tej, tej ligi, ale jeżeli ktoś mi powie, że Polska Liga to gówno,
Ja, tak, jeżeli chcecie usłyszeć, dlaczego Polska Liga nie jest gównem, on wam to tylko, on może wam to powiedzieć, bo tylko on to wie. Bo to jest kto?
mister Man.
mister Magic. <laughs> Dobra, jak zawsze kończymy rymem. To już ostatni odcinek tego typowania.
Życzymy wam w sobotę miłego Hania.
Od tych waszych rymów boli mnie bania.
Sika laka, laka sika fo, czy jak to było? Sika laka fo.
Nie wiem co, ale...
Lech Roch Pawlak, jeżeli papo.
Na starość myślę, na emeryturze, zagrać sobie muzę, a kiedy stchórzę, to wypierdalać będę z jakiejś scenki i robił będę dziwne kurwa dźwięki. To będzie kurde mój wielki koniec, bo nie jestem Don Wasyl i wszystko o nim.
Szanujesz to?
Pasja bije przynajmniej od niego <laughs> jakaś, kurwa, ale poza tym to nie.